Cześć, to ja Andrzej, a to Africa Twin Challenge. <laughs> Miało być ekstremalnie, miało być dynamicznie. Stwierdziliśmy, że jedziemy na piwo. Pierwsze zadanie. Porada konsumencka. Nigdy nie jeździ bez zatyczek. Umieść zrolowaną wkładkę w kanale słuchowym. Przytrzymaj koniec wkładki przy uchu do momentu jej pełnego rozkurczenia.
Osiągnąłem moment pełnego rozkurczenia.
Sparuj mi bluetoothy. Jak się, jak się paruje bluetooth w Schubercie?
Czekaj. Nie wiem.
No widzisz, to macie Senę i Cardo. To to zawsze jest pod górę. Mm, więc tak, najprościej by było. Mm, możesz na, na szybko, chyba najszybciej wyłączyć interkom i go włączyć jeszcze raz.
Wyłącz i włącz jeszcze raz.
No.
Dobra, ku przygodzie. Walił.
Smacznej kawusi.
No, oby była tartinka z wiśnią, ja pierdzielę. Może się trochę zgubimy. D, ale D to jest taki tryb ekonomiczny, a na S jak naciśniesz, to jest spoko. A jakby się...
A gdzie mi się to pokazuje na telewizorze?
Tu. Tu, na telewizorze to jest. Tutaj przełączasz się na tryb manualny i masz tutaj plus minus. A w auto...
O kurna, to jeszcze lepiej.
No ale w automacie możesz też w każdym momencie, jak jedziesz w automacie, możesz rzucić, podbić w każdym momencie.
Zrzutka, no. Plus jest to, dobra, dobra.
A pobaw się tym, to jest spoko.
Spoko. Jak, jak mnie przeleci przez kierownicę, znaczy, że zredukowałem za mocno, nie?
Chodźmy. Tak, za bardzo. Nie jest antyhoping.
A, to proszę. Co Janka? Niechże wyjdzie na pole.
Na dwór!
Na dwór, przepraszam.
Na Lubelszczyźnie jesteśmy. Ole. Nie da rady, nie żyję.
Bym zadzwonił do pani... Do...
A! Lubelskie. Mazowieckie. Gdzie był twój telefon?
Na równiku!
Jaki kraj, taki równik. Ale co? Automacik całkiem spoko, nie? Się kasztanuje.
Teraz, teraz zaczyna, teraz zaczyna się podobać.
No. No, pojeździ sobie, no serio.
Teraz zaczyna się podobać. Natomiast myślę, że wiesz co, yy, dalej jestem ortodoksem trochę, ale ortodoksem z quickshifterem byłbym.
Ja, to oczywiście. A, no, góra dół, nie?
To.
Wszystko jest off-road. W lewo. Tu. Ja cię nauczę.
Dziękuję.
Drugie lewo. Drugie lewo.
To lewo.
Joystick lewo.
No jest lewo.
A, drugie prawo. A nie, bo najpierw z, z trybu tour musisz w off-road.
No właśnie to chciałem.
To do góry. Do góry. Do góry. Do góry. Do góry. Git. Ja tylko sobie jeszcze muszę w skrzyni biegów ustawić tryb S trzy, automatyczny albo manualny, i włączyć tryb G w skrzyni. I jesteśmy gotowi.
Super.
<laughs> Powie, że to ustawione.
A wiesz, jak najlepiej podnosi się motocykl? We dwóch.
Jak to mówią w I T, wyłącz i włącz. <laughs>
A, a, a! Nie, nie, nie! Nie, nie, nie!
Ty. Piwo! Jasne, ciemne, jasne, ciemne. Miało być lokalne piwo? Jest lokalne piwo. A że lokal się zmienił?
Kto by na to patrzył?
Piwo.
A na stojąco umiesz?
Tylko True Adventure.
A w kółko umiesz?
No pewka, oczywiście.
To trudne, mówiłem. To co, offroad zaliczony. <laughs>
Zdecydowanie. Andrzej, nie wiedziałem, że umiesz w Adventure.
Jestem najlepszy w adventure, ale też nie wiedziałem.
No.
O!
Ładnie ci to poszło.
Ćwiczę zawsze pod kamerę.
Aby wyjąć wkładkę, delikatnie ją przekręć i powoli wyciągnij z przewodu słuchowego. Lepsze niż szynka.
<laughs> Taki challenge to ja rozumiem. Gratuluję.
Dziękuję. Wzajemnie.
No, siemano. Słuchaj, nie będę cię okłamywał.
No.
Powiem ci, dlaczego dzwonię.
No.
Ludzie z Hondy się mnie pytają, co ty sądziłeś o Afryce Twin? A ja mówię, kurde, my spędziliśmy dobry dzień, fajnie się jeździło.
No.
<laughs> I wiem tyle, że wolałeś jeździć manualem.
I chcesz, żebym coś napisał? Ale co, chcesz, żebym coś powiedział, czy coś yy, napisał, czy co?
Nie, no powiedz mi po prostu, jak ci się jeździło tymi motorami, bo w sumie rzeczywiście nie gadaliśmy o tym.
Znaczy przede wszystkim uważam, że y, bardzo komfortowe. Y, nie czułem praktycznie w ogóle wagi tego motocykla.
Mhm.
Ergonomiczna pozycja, jak na koniu. Y, wygodnie. Y, wiesz, co to wiesz, przyspieszenia po prostu, po prostu leci, leci jak strzała, nie? Y, trójka, czwórka to po prostu bajka. Można na tym jechać i jechać i jechać i jechać.
Mhm.
W terenie, na tym manualu zdecydowanie fajniej i łatwiej się jechało. Yy, może z racji przyzwyczajenia, tak? Nie miałem rozkminionego, wiesz, yy, systemu tych, powiedzmy, yy, tych, tych profili jazdy.
Mhm. Mhm.
Natomiast w manualu rzeczywiście po, po ogarnięciu tego motocykla pod kątem, jakby to powiedzieć, jego, wiesz, wielkości i tak dalej, bardzo fajny, bardzo skrętny. Myślę, że dużo lepiej mi się nim pracowało niż na osiemsetce, jak mam być, yy, mam być brutalnie szczery.
Mhm.
Yy, no co, no, jako taki, yy, jako taki, wiesz, motocykl typu Globetrotter do objechania i powrotu jak najbardziej. Podejrzewam, że jako lekki sprzęt do lasu to, to nigdy się nie sprawdzi.
No.
Yy, ale umiarkowany szutr, umiarkowane błoto z dobrą oponą i ogarniętym riderem będzie okej.
Bo ja tobie nie powiedziałem, że jesteś w ukrytej kamerze i tak mówię, kurde, zapytam się i zobaczymy, co nagada o tym motorze.
Nie no, proszę uprzejmie, no. Nie wiem, co jestem na głośnym?
No jesteś na głośniku, ja to kameruję.
No jedyny minus to jest to rozbudowane menu, tak? Gdzie po prostu trzeba się dobrze na, nagłowić, żeby, wiesz, żeby dojść do tego, co, gdzie, jak i po co. I myślę, że
Trzeba, trzeba, wyk- trzeba wyklikać swoje, żeby się tam odnaleźć.
to jest największa wada.
E dobra, to ty, to jeszcze raz, dzięki. E, piwo było dobre.
Nie no, to ja dziękuję.
Ja już mi się skończyło.
Mi też się skończyło. Yy, jakbyś, yy, jakbyś miał możliwość, miał ochotę i chęć yy, posłuchać, posłuchać mojego, to nie ma problemu. Możemy się umówić, pojeździć gdzieś.
Z przyjemnością. Dobra, wielkie dzięki w takim razie.
No, dziękuję. No, strzała.
Trzymaj się, narka.
No hej, hej.
Hej.